Siemaneczko, w kolejny piękny dzień w Argentynie, w Ushuaii. I lecimy na wycieczkę na Lagunę Esmeraldę dzisiaj. I ja czekam na transfer u siebie w hostelu. Wiem, że można robić się jakimiś autobusami z centrum miasteczka, ale ja potrzebowałem dzisiaj więcej czasu, bo musiałem trochę porobić, poleżeć w łóżeczku, więc sobie zamówiłem transfer z hostelu. Każdy poranek w tym miejscu jest magiczny. A jak jeszcze wstaniecie rano, tak jak na przykład ja wczoraj, to w ogóle gra kolorów jest niesamowita. Bardzo jest pomarańczowo, być może nawet purpurowo, zależy od temperatury. Ja jedną rzeczą, zanim przyjedzie busik, to jest to, że muszę iść po jakąś bułkę 3 ulice dalej. Wczoraj było zimno, a dzisiaj znowu jest ciepło, także to będzie udany dzień. Ja mam tutaj taką swoją panaderię i biorę sobie takiego kurczaczka kanapkę bardzo dużą. Do tego wziąłem sobie 4 bułeczki słodkie i zapłaciłem za to właśnie tyle, co się wam pokazuje na ekranie. Przyjechał transport i ciśniemy na lagunę. Dobra, dojechaliśmy, ale widoki były nieziemskie. Tylko nie siedziałem po tej stronie w busiku, co trzeba. Ale tutaj możecie spojrzeć, co się dzieje. Piękna polska jesień. I na lagunę Esmeraldę schodzi się tutaj po prawo. Tam też jeszcze fajny szczycik jest. Pokażesz się? Pokazał się, dobra. No i lecimy. Klimat to już mi się tutaj podoba. Tych drzewek, drzew wszystkich. Aż wam tu pokażę wszystko ładnie, jak to wygląda, patrzcie. Niezła przeprawa, wam powiem. Trzeba troszeczkę pozygzykować. Kawałek się idzie tym ciemnym, chłodnym lasem. Ale tutaj co się dzieje? To są po prostu widoki. Patrzcie, co się dzieje.
I tutaj piękna przebitka z dedykacją dla was, widzowie. Patrzcie, po nocy <clears throat> jeszcze wszystko jest skute lekkim lodem lub szronem oblepione. I czuć ten chłód w cieniu, ale jest bardzo rześki. A jak wychodzicie na łąkę czy na otwartą przestrzeń, gdzie jest słońce, to czuć te ciepłe promienie słońca na policzkach. Uuu, a tu co jest? Kolejny sztos. Niezła przeprawka. Tam są takie podmokłe tereny. Dobrze, że jest rano i jeszcze jest to skute takim lodem, takim mrozem. To jeszcze gdzieniegdzie można przejść. Później pewnie jeszcze będzie gorzej. Ludzi naprawdę dużo. To jest laguna, na którą praktycznie wszyscy się tutaj wybierają. A taki klimacik, co? Piękny, poranny. Super. Tutaj mógłbym mieć swoje rancho na przykład. Albo na pewno domek letniskowy lub zimowy, bo ja mógłbym tutaj w zimę mieszkać. Mi się wydaje, że tu nie chodzi o samą Esmeraldę, bo po zdjęciach ona nie była jakoś mega zjawiskowa, ale chyba tutaj chodzi o ten cały szlak, który trzeba sobie przejść. I on nie jest wymagający. Jak do tej pory idzie się cały czas prosto, troszeczkę z górki, to wiadomo, później będzie trochę pod górkę, no ale to są takie wzniesienia no minimalne. Nie powinny one sprawiać trudności nikomu. Aczkolwiek potwierdzę wszystko, jak dojdę na miejsce. Tylko skończyłem mówić o tym, że nie ma górek i jest pod górkę. No, tak samo jak mogłem założyć inne spodnie, bo jest ciepło. I mogłem jeszcze je założyć przed wyjściem. A gdybym je założył, pewnie by się zrobiło zimno. Zakładam taką opcję. Ale ta górka nie jest straszna. Nie jest straszna. Kawałek tylko, widzę, już się prostuje. W nagrodę za mały trud pod górkę. Naprawdę górka mała.
Easy. Mamy takie coś. Tylko słoneczko troszeczkę w tą stronę, ale będę wracał. To na pewno będzie słońce z innej strony i też nagramy przebitkę dla was. Zostało 1,5 kilometra. O, widać tam ludzi. Czyli jest praktycznie teraz większość trasy prosto. I tam w prawo. A, i tam jest laguna. Dobra. To jest bardzo easy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Nie jest tu tak kolorowo, żeby przejść. Ale damy radę. Kto jak nie my, prawda? Ale pięknie się robi. Słoneczka nie ma jeszcze tutaj, ale za niedługo pewnie zajrzy. I za nami to. Powiem wam, że już po pierwszym dniu w Chile, no powiedzmy 2 dni, po 2 dni w Argentynie i mój poziom zadowolenia jest większy jak z Chile. Tak. Tu jest coś, co unosi się w powietrzu. Czuć to. Dobra, zobaczymy to razem. Ja jeszcze nie widziałem. Wy też, nie? Aha, dobra. Wyglądało na to, że to już jest tu. A to jeszcze jest parę metrów. Teraz to zobaczymy razem. Lagunę Esmeraldę. I cyk. Tak wygląda. Trzeba by było wejść wyżej. Ale na początek. Usiądę sobie w słoneczku, w promieniach słońca i zjem kanapkę. A później pocykamy foty i jakieś kadry. Taka jest właśnie Esmeralda pod słoneczko. Słońce nie da raczej rady przejść za nas, więc jest jak jest. Jest wręcz uroczo. Ale ja też tutaj nie będę siedział, zjadłem kanapkę, napiłem się wody. Troszeczkę nagrywam, porobię zdjęć. No i lecimy dalej, ponieważ są jeszcze atrakcje w mieście i niedaleko miasta, jeżeli czas pozwoli, to chciałbym to zrobić.
Także żegnamy Esmeraldę. A, i do tego, co mówiłem wcześniej. Jezioro samo w sobie nie urzeka, ale widoki wokół, te góry, sama trasa jest bardzo odprężająca. Jedno podejście pod górę, które jest, bo jest, ale jak sobie tam wejdziecie powoli, to nie wiem, w 15 minut dacie radę. Także to jest naprawdę poziom super easy, super łatwy dla każdego, kto by się wybierał do Ushuaii. A jak już będziecie się wybierać do Argentyny, to koniecznie do Ushuaii musicie zawitać. Ja wcześniej właśnie myślałem, jak byłem jeszcze w Chile, a nie, ominę to Ushuaia. A teraz to się nie zastanawiam, czy jeszcze nie przedłużyć jednego dnia i może jeszcze jednego dnia. I tak naprawdę można by tutaj siedzieć z 10 dni, 12 i jest co robić. <clears throat> I można robić niektóre rzeczy po dwa razy dziennie, znaczy dwie rzeczy dziennie. Ale to jest kosmos. W Chile tak nie było. Ludzie teraz na drodze, których mijam z powrotem, mówią: a ty tu już wracasz? Mówię, no tak. Zjadłem kanapkę, zrobiłem zdjęcie i wracam. <laughs> Także czas jest naprawdę dzisiaj dobry. Jest naszym sprzymierzeńcem. 13:20, łapię stopa. Moi mili, to jest dobry czas. Zabrał mnie ze sobą gościu chyba z Ubera albo z taksówki, tylko z takiej taksówki nieoznakowanej. I dowiedziałem się, że w Ushuaii produkuje się 35% wszystkich butelek plastikowych Coca-Coli. Jest też więzienie, Muzeum Więziennictwa, bo kiedyś tutaj znajdowało się więzienie, bardzo odizolowane. A teraz nie wiem, co mam robić. Właśnie zastanawiam się nad tym, co jutro zrobię. Czy pojadę autobusem, czy może będę próbował łapać stopa do Rio Gallegos. Nie wiem, właśnie zastanawiam się nad tym stopowym aspektem mojego podróżowania. Spodobało mi się po ostatnim, ale także powiem wam, że jak autobus wyjeżdża o 3 w nocy, a jutro jest niedziela i właśnie z tego powodu może być problem, bo w poniedziałek, wtorek i w każdy inny dzień tygodnia to jest dużo ciężarówek, które jeździ rutą trójką aż do Buenos Aires.
I przejeżdżają przez Rio Gallegos. Ale to jutro się dowiemy. Jutro się o tym wszystkim dowiemy, co postanowiłem. Teraz taksówką podjadę, bo jedziemy na lodowiec, na spacer. Raczej z lodowcem to tam będzie miało mało wspólnego, ale taką ma nazwę. Na pewno będą fajne widoki później z góry na kanał Beagle i w ogóle miasto. Ta trasa jest bardziej pod górkę, ale za to jest bardziej równa i się wygodniej idzie. A za nami kreuje się już piękny widok na zatokę, na kanał Beagle. I elo, pek. Tu już jest prawdziwa zima. Tam jest punkt widokowy na zatokę. A my może jeszcze kawałek pójdziemy prosto w tamtą stronę. A jednak lodowiec. Lodowiec, jest lód. Jest lód. Jest dobrze. Ale pięknie, co? Taka wisienka na torcie dzisiejszego dnia. Ale jeszcze nie będzie koniec. Właśnie się przejdziemy po mieście. Taki to spacer na lodowiec i na górę, która też się tak samo nazywa. Aktualnie wyleciało mi z głowy. Martial. Cerro Martial. Ale jak odpalicie mapę, to każdy jeden szczyt ma tutaj swoją nazwę. Jest ich pełno. No, także jesteśmy tutaj, w tym miejscu. W miejscu, na które patrzymy z miasta i widzimy ośnieżone stoki lub lekko ośnieżone. To tutaj jesteśmy właśnie sobie pięknie. Także miło mi było wam pokazać oba te miejsca, Esmeraldę i Martial. Idziemy sobie teraz. Będzie więcej przebitek, bo idę nie pod słońce, tylko idziemy sobie w dół. Już widzę, że kamera wypukuje kolory. Nie ma tych kolorów takich fajnych jak u mnie tutaj na żywo.
I ostatni punkt tutaj na górze. To jest punkt widokowy. Bardzo fajny zresztą. I przyjemny. O, można sobie zjeść z rodzinką, piknik. Mega, szanuję takie spędzanie wspólnie czasu z dzieciakami. I pyk, pyk, pyk. A czy tu można? Można. O kurczę. O, o. Jesteśmy. Pyk. I cyk. I miasto. Ale jest trochę schowane w lewą stronę. To co? Zawijka do miasta. I koniec przygody. Jadę do Los Cormoranes. I idziemy na schabowego zasłużonego. Dzisiaj jak najbardziej. Pyk. Jest 16 godzina i wyobrażacie sobie, że moją najlepszą knajpkę Max Pipi, chyba tak, jeżeli dobrze mówię, pamiętam, zamknęli, zamknięta jest. I teraz mam problem, co tutaj zjeść i gdzie. Coś wymyślę. Dobra. Zamknięte, ale chyba na chwilę tylko. Być może moje schabowe tak samo, tylko że nie wytrzymam bez schabowego. Muszę zjeść coś wcześniej. Patrzcie. Nowe destynacje Puerto Natales, Punta Arenas. I dzisiaj w taksówce właśnie mi gość mówił, że od poniedziałku, czyli 11, znoszą restrykcje w Chile. Także taka wiadomość dla wszystkich podróżnych, żeby się dowiedzieli, czy wszystkie takie wszystkie, ale nawet tutaj już wywiesili karteczkę. Fajnie. Zobaczę, chyba wszystkie restauracje teraz zamknięte. Może taka siesta jest wszędzie, no. Zobaczmy, czy tutaj coś będzie. A jak? Tu tak samo. Dopiero od 16 otworzą. I co ja teraz? Jak od 16 do 20? No to już jest otwarte.
Od 12 do 16, od 20 do 24. No nic. Cholera, to do panaderii idziemy. Zjemy coś. Ostatni dzień. Już nie będzie więcej przebitek z Ushuaii, ponieważ jak mogliście zauważyć, byłem pod biurem i zdecydowałem się na to, żeby kupić bilet busem i wyjadę stąd o 3 w nocy, także dzisiaj nie kładę się spać, bo boję się po ostatnich ekscesach, że nie wstanę. Chociaż jestem wypoczęty i nie czuję zmęczenia, ale jakiś strach mnie ogarnia za każdym razem, jak muszę wstać rano, że nie obudzę się. Godzina 18 i się zaczęło życie. Dobra, doczekałem się. Dzisiaj wjeżdża schabowy Napolitana, czyli schabowy, szynka, ser, pomidor, oregano, jajka i frytki, ale to jest dobre. Wracam do domu, miałem szybko zjeść, miałem jeszcze gdzieś się przejść, a przez te siesty to widzicie, musiałem wyczekać, bo byłem taki głodny, że nie mogłem po prostu chodzić, bo tylko myślałem o jedzeniu. To do cioci zadzwoniłem z Ameryki, to mój kolega Krzysio do mnie zadzwonił, pozdrawiam serdecznie, jak ogląda. I tak wiecie, tu wyczekałem, tu zjadłem. No i na to jedzonko też trzeba trochę poczekać. Maxi coś tam polecam, znajdziecie na pewno na głównej ulicy. Idziemy do domu. Jeszcze, do panaderii na jutro coś trzeba kupić, bo cały dzień w autobusie. Żegnamy te szczyty ośnieżone, piękne. Coś niesamowitego. Ushuaia. Coś niesamowitego teraz. Kolejnym celem jest lodowiec Perito Moreno. To już niedługo. Jedziemy w stronę lodowca. A dzisiaj mam jakiś <laughs> nieciekawy dzień. Za słodkim cały czas biegam. Tu też mam taki torcik. Kanapki na jutro. W plecaku jeszcze dwie gruszki. Dokupię wodę. O, tu woda jest? Jest. Super.
Dobra, ja znowu tak na szybciutko z dogrywki z telefonu na pożegnanie, czyli żegnam się, życzę zdrówka. Dziękuję za wszystko. Zapraszam na jutro. Ale tak pokręcone mam troszeczkę te końcóweczki, nie dogrywam, później coś robię, nie mam czasu, a nie będę się tłumaczył, to już u mnie jest jakiś standard. Także trzymajcie się, powodzonka i zapraszam na jutro.